No i witam serdecznie. Na głównym kanale już oczywiście mówiłem o tej najnowszej aktualizacji C S A, troszeczkę ją omówiłem tak swoimi słowami, jak ja to widzę. Jak widzę też przyszłość rynku na Steamie, no bo jak sami wiecie albo nie wiecie, no to można teraz zrobić z pięciu czerwonych skinów kosę i ja na samym początku myślałem, bo mi to brat przekazał o drugiej w nocy, że to jest jakiś żart na Prima Aprilis czy cokolwiek, bo o tym się mówiło w C S-ie, ale w kontekście żartów, ale nigdy realistycznie, żeby można czerwone na złoty zamienić. W każdym razie to bardzo mocno wpłynęło na rynek, co już, co już mówiłem, więc nie chcę też dwa razy powtarzać. Można sobie na tym filmie zobaczyć. Tak jak w przypadku tamtej strony, ta strona, czyli casehug, również ma obecnie zamrożony rynek skinów, to znaczy zamrożone, zamrożone wartości, czyli ten Marble Fade, który kosztuje tutaj na Casehugu dziewięć tysięcy sześćset złotych, nadal tyle samo kosztuje i nadal za tyle można go sprzedać i co właściwie nawet teraz zrobię, bo jak sami wiecie, dziewięć tysięcy sześćset tutaj, to na rynku na Steamie. Ojej, rynek się popsuł. No w każdym razie ten Marble Fade kosztuje teraz, właściwie nawet i ten, kosztuje teraz trzy razy taniej, bo trzy tysiące sto na rynku na Steamie. Jeżeli ktoś z was lubi ryzykować, to to jest nawet najlepszy moment na kupowanie skinów, wbrew temu, co ludzie myślą. Ja naprawdę jestem zdania, że ta aktualizacja mi się podoba, ale dobra, dzisiaj już nie o tym, bo dzisiaj kody. czterysta czterdzieści komentarzy, dużo za dużo, myślałem, że będzie mniej, ale w każdym wypadku trzymamy się zasady, czyli dzisiaj cztery kody po sto złotych i pierwsza osoba będzie osobą wygrywającą, jest nią Kenji trzy jeden zero dziewięć. A dlaczego wygrywającą? Może od razu też powiem. Bo, bo tak, bo tak. Yy, drugą osobą wygrywającą jest Matą cztery siedem siedem siedem. Wykrakałeś. Co znaczy wykrakałem? Royal. A, to było nawiązanie z poprzedniego filmu. Gratulacje Matą i kolejna osoba to Bexito. Napisał pozdro, pozdro dla ciebie. I ostatnia osoba to Kuba trzy trzy siedem cztery. Także gratulacje dla was i pojawiły się, widzę, nowe skrzynki. Jest Eldorado skrzynka, ale ona jej nie było wcześniej? czterysta złotych kosztuje, jeszcze jest skrzynka taka za dwanaście złotych i jest jeszcze nowość w postaci tych prezentów za poziom, tylko trochę nie wiem, o co tu chodzi. Aha, że mogę... A, że teraz wszystko po jednym mogę otworzyć, tak? Czy co? Ale to ja też wczoraj mogłem, no bo to są free case'y. No dobra, no szybko przez nie przebrnę. Tylko jak od razu, od razu mówię. Niezależnie co dzisiaj trafię, to patrząc na aktualizację C S A, wszystko sprzedaję, bo to jest bez sensu na razie to trzymać w formie skinów, po prostu wykorzystam sobie, ale było blisko tego karambita. Wykorzystam sobie to, tą sytuację, żeby trochę nafarmić balansu, nie? I ja pierdolę, już myślałem, że ten, ta Dragon Lore, ale jak spojrzałem, że jest Galil dalej, to już było to bez znaczenia, bo wiedziałem, że on wypadnie. Skurwysyny, no skurwysyny. Okej, mamy skrzynkę Eldorado, choć wydaje mi się, że ona już była. W tej skrzynce są wszystkie itemy, które pospadały o minus co najmniej sześćdziesiąt procent. Także będzie całkiem ciekawie to trafić i od razu sprzedać. Nawet to spróbuję. dwa tysiące złotych jest za sz-, za pięć, a przy Jesterze czterdzieści trzy. No nie, no tego to ja nie zrobię, no bez, bez, bez sensu, ale po pięć mogę otwierać. I też na szybko, bo idziemy na bitwy. Raz.
Dwa i pół, a to było za ile? Okej, na plus, na plus. Na minus dwuja, pięknie. Teraz będzie plus pięćset. A nie, minus pięćset, okej. Okay. Na minus. Dobra, Eldorado. No nie jest moją skrzynką, ma... chociaż jeszcze raz to kliknę. Jebać, jebać, jebać. Sushi Master za dwie stówki. O, ta skrzynka jest fajniejsza. To jest oligarcha i oligarcha jest tutaj na minimal. Dobra, kliknę sobie tylko pięć, ale nie wiem, czy tą skrzynkę, czy serio tej skrzynki nie było wcześniej. Sushi Master. O, ładnie. Ten Hellfire tutaj drogi jest. Jeszcze raz. Okej. Yy, a tutaj Jestera nie ma, a to całkiem ciekawa ciekawostka. I to jest skrzynka za dwanaście złotych, tylko że co tu, co ona była? Aktywuj kod, otwórz specjalną skrzynkę, zaproś trzech znajomych i zgarnij darmowy dolar, nie zwlekaj, ta okazja może zniknąć. Wy chyba po prostu po wpisaniu mojego kodu dostajecie tą skrzynkę za darmo, tak mi się wydaje. Zdobądź teraz jeden dolar promocyjny plus dwadzieścia przy do, dowolnym promo. Tak, wy chyba macie tą skrzynkę za darmo przy doładowaniu, ale ja jeszcze tego nie testowałem. Otwórz skrzynkę z kodem. Tu zawsze wygrywasz. Tylko zysk. Odbierz jeden dolar za darmo po otwarciu tej skrzynki. Prowadź kod D M G. Kurwa, nie rozumiem tej funkcji. Chyba jeszcze jej nie mam. A faktycznie, skrzynka kosztuje dwanaście złotych, ale minimalny skin to jest za szesnaście. No skrzynkę z wiecznym profitem wprowadzili. Tylko że za cholerę, za cholerę nie wiem, jak to jeszcze otworzyć. Bitwy! To mnie dzisiaj interesuje i zrobimy sobie dzisiaj tylko dwie bitwy, żeby aż tak nie przedłużać tego wszystkiego. Ponieważ jak ktoś oglądał dzisiaj film na głównym kanale, no to raczej wie, że nie jestem fanem otwierania skrzynek w momencie, kiedy ta wartość skina de facto nie będzie taka sama. Czyli trafisz Marble Fade'a M dziewięć za dziesięć tysięcy na casehugu, a okazuje się, że on jest warty ledwo dwa tysiące albo trzy tysiące na Steamie, więc po prostu dla zabawy dzisiaj, bitwa dla zabawy, więc na spokojnie nawet kwantumiaki można zrobić i Knife Jokery, o, Knife Joker wezmę pięć i jeszcze wezmę, a, jedną D M G na koniec. I ta bitwa będzie kosztować dychę. Na trzy osoby, solo. Aha, coś poszło nie tak, czyli co, ja nie mogę otwierać, nie robić bitew? Nie mogę? Wyłączyli tą funkcję? Ty, no nie mogę tej bitwy stworzyć. No nic, nie, nie mogłem bitwy zrobić, więc nie chcę też, żeby moje gadanie poszło na marne, to znaczy nie chcę usuwać tego filmu, ale no bezpośrednio da się otwierać te skrzynki, więc... Kurde, nie wiem, co tu się dzieje. O Jezu, nie za tyle, spokojnie. Jedno kliknięcie. O, dwie nawajki i na plus nawet dzięki temu wyszło. Dobra, spróbujmy inne. Jest okazja przetestować sobie twórców. Wezmę skrzynkę Franio. pięć skrzynek Franio. Joker to jest jedenaście tysięcy, weźmiemy to bez Jokera. Jedno kliknięcie trzysta złotych. sto sześćdziesiąt. Kolejną skrzynką jest Isamu V dwa. czterysta złotych za jedną skrzynkę. Nie, czterysta jest za pięć skrzynek, czyli to jakaś tańsza. I czterysta trzysta sześćdziesiąt pięć, niezłe gówno. Nie, taki akceptowalny minus, to nie jest twórca, to jest akurat debil. Zyrus, nie znam, nie znam, ale się otworzy, zobaczymy. Znowu wałek poszedł. Pompa Team siedemset dziesięć. O, tutaj najwięcej chyba pójdzie. tysiąc trzydzieści, dobra, Pompa Team oddała. Spike za tysiąc. A, dał dupy, jeszcze raz. Dałem mu fory i dał dupy dwa razy mocniej. D M G. Ale tu największy wałek poszedł. <laughs> Ja pierdolę, co oni z tą skrzynką zrobili. O Jezus, obrzydliwe, jeszcze raz. Dałem szansę. O, i na plus. osiem dyszek, jeszcze raz. Ja pierdolę, nie no, błagam o zmianę. To jest albo ból, albo zwrot. No teraz jest całkiem do przodu, no. No nie, no ale to potem jest ból. O, tu już jest fajnie, tu już jest fajnie. Ale tak jak... No ale to nie może tak wypadać. To jest, to jest, tak nie może być. Dobra, sorry, za długo się zatrzymałem przy tej skrzynce, ale u mnie jest wałek ciężki. I samo V trzy, tysiąc pięćset. O Jezu, tu też jest wałek. No, to już plus. Minus. Minus. Dobra, tu już jest za dużo skamer był. Znaczy, źle to nazwałem, ale wiecie, o co mi chodzi. Riski. No dobra, no kliknie się z jedną. Na zero, kliknie się z drugą. Półtora minus, kliknie się z trzecią. Minus. Minus. Dość. Ja jednak jestem fanem bitew na Casehugu, także dziękuję wam bardzo serdecznie. Dzisiaj no niestety się nie udało poklikać, bo te bitwy coś nie działały, nie trybiły. Może też z uwagi na tą aktualizację, może jakieś zmiany, no w każdym razie będę obserwował rynek, będę wam komunikował, co się dzieje na przyszłych filmach, przeważnie na początkach i kodzik D M G w tym miejscu. Elo! Pirate Swap, czyli strona służąca do natychmiastowej wymiany twoich skinów z C S A dwa. Z kodem D M G wpisanym w to miejsce otrzymujesz trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. Pierwsze trzy transakcje są objęte bonusem i otrzymasz z nich do około dziesięć dolarów. Wymiana jest szybka i natychmiastowa, bo zaznaczasz, jakie skiny chcesz zamienić i wybierasz inne z prawej strony. Pozostaje kliknąć potwierdź i to już jest prosta piłka, ty wysyłasz do bota, a bot po chwili przesyła ci twoje nowe skiny. Zobacz, jakie zadania przy okazji wykonujesz. Pozdro!